Wchodzę do klubu, dyszka nawija, jeszcze nie wszedłem, a pcha się na kija, wzrokiem zabija jej, żmija, piątka jest bita, każdy się wita, nie podchodź do mnie, bo mam cię na hita bandyta, dycha bandyta, bridge, dycha, ej ziomeczku, ile ważysz i ile mierzysz? sto trzydzieści, maśniutko, typek do ciebie, masno nie, refren, masno, masno fest, kaj on jest, zaraz mu wyjebia fest masno je, kaj on je, kaj on je, masno fest, masno fest, kaj on jest, zaraz mu wyjebia fest masno je, kaj on je, kaj on je, masno fest. Zwrotka dwa, dycha, masno go zgasił jak peta w klubie łykana tableta, dotykam ją jak tableta, dzisiejsza dieta? Chudy ser feta, baba jak sztanga, ciągle ją targam, dupa jak hangar, sromowa warga, siemano dycha, z tej strony barman, dupy uciekły, została ci czarna, bridge, dycha, ej, ale jak czarna? No nic, jak trzeba to ją wezmę do auta, łokuwa, to jest jej chłopak. Maśniutko. Refren, masno, masno fest, kaj on jest, zaraz mu wyjebia fest masno je, kaj on je, kaj on je, masno fest, masno fest, kaj on jest, zaraz mu wyjebia fest masno je, kaj on je, kaj on je, masno fest. Zwrotka trzy, dycha, wracam z imprezy, pięć nad ranem, nie mam pieniędzy, bo przejebałem, gdzie mój telefon, go nie zabrałem, maśniutko rozjebał dwa typów strzałem, budzę sąsiada, z bani uderzam, odczuł to mocno, mam włosy na jeża, kolegów nie sprzedam, dycha od zawsze samice namierza, jak ma ziomuś babę co cię denerwuje, zaproś ją tu do mnie, ja ją wycałuję, bridge, masno, masno fest, kaj on jest, zaraz mu wyjebia fest masno je, kaj on je, kaj on je, masno fest.